Ech, no i po cholerę mi było to bieganie. Mówili, idź, pobiegaj, będziesz zdrowszy. A teraz już drugi miesiąc muszę się męczyć z tym kolanem. Byłem u fizjo, regularnie się roluję i jak bolało, tak i boli. A w cholerę z tym wszystkim. Ach. Słuchajcie, 4 lata temu, równiuśko 4 lata temu nagrałem materiał pod tytułem Dlaczego mobility nie działa? Wtedy przedstawiłem to tak troszeczkę na chłopski rozum, na bazie tego, co rozumiałem, jak rozumiałem ten temat, na bazie pracy z moimi podopiecznymi, prowadzenia szkoleń i tak dalej. Przez 4 lata może się dużo zmienić i chciałbym Wam dzisiaj przedstawić kolejne argumenty, dlaczego mobility oraz fizjoterapia nie działa. Yo, witam Was na kanale Athletic Development, ja się nazywam Alex i dzisiaj kolejny temat podważający status quo. Po ostatnim materiale o poście zauważyłem, że do naszego kanału dołączyła cała rzesza internetowych trolli, która nie pozostawiła na mnie suchej nitki. Dlatego hejterzy, nie krępujcie się, sekcja komentarzy należy do Was. Tak jak wspomniałem, 4 lata temu popełniłem odcinek o tej samej tematyce i chciałbym tutaj Wam zapodać garść ciekawych informacji na temat tego, jak działa mobility albo jak nie działa mobility i tak samo to się tyczy fizjoterapii, dzięki czemu będziecie mogli bardziej wszechstronnie podejść do tematu związanego ze swoim ruchem. W dzisiejszym materiale przedstawię Wam informacje, które pozyskałem od kogoś dużo, dużo, dużo mądrzejszego ode mnie, a mianowicie doktora Andrea Ospina. Nakreślę Wam pewien kontekst. W większości przypadków ludzie wychodzą z założenia, że jeśli boli ich jakiś staw, to najprawdopodobniej coś wokół tego stawu sprawia, że ten ból się pojawia. Na przykład jeśli boli mnie kolano, to najprawdopodobniej mam pospinany mięsień czworogłowy albo z łydkami jest coś nie teges, dlatego wystarczy wyrolować te mięśnie, rozluźnić je, no i problem powinien minąć. I takie są założenia mobilki, czyli pracy z wałkami, piłeczkami oraz tak na dobrą sprawę fizjoterapii w większości przypadków. Gdyby tak było, wystarczyło pójść raz, dwa razy do fizjoterapeuty albo się kilka razy porolować i problem minąłby na zawsze. No niestety tak nie jest. Mówi się, że w trakcie rolowania rozluźniamy mięsień, który się przypiął. Tak, jest to prawda, ale niestety efekt utrzymuje się jakieś 15-20 minut i chodzi tutaj bardziej o taki trik neurologiczny. Na zasadzie, że jeśli przyciskam jakieś spięte miejsce, to nasz układ nerwowy wysyła informację, żeby to miejsce jakby w sposób obronny się rozluźniło, ale później to wszystko wraca do punktu wyjścia, bo czemu miałoby się zmienić? Dlatego, że przez chwilę się porolowaliście. No niestety. Chciałbym, żeby tak było, ale tak nie jest. Druga sprawa dotyczy rozbijania zrostów. W naszych powięziach, czyli tych wszystkich włóknach, które okalają nasze ciało i nadają mu jego kształt, no, może dojść do jakichś patologicznych wzrostów i to jest podyktowane na przykład tym, że prowadzimy Nieaktywny tryb życia albo uprawiamy aktywność fizyczną w nieodpowiedni sposób, przez co przez nasze powięzi nie przechodzą prawidłowo te wszystkie napięcia, co doprowadza do powstawania, można powiedzieć, takich blizn w utkaniu naszej powięzi, które są po prostu w nieregularny sposób utkane, co skutkuje właśnie niepełnymi zakresami, kompensacjami, jakimiś kontuzjami. No i przy użyciu wałków czy rollerów chodziło o takie przeświadczenie do niedawna, że jesteśmy w stanie to jakby porozklejać, porozbijać, porozrywać. I teraz Andrea Spina w bardzo fajny sposób to zademonstrował. Ja spróbuję to odtworzyć, żebyście to lepiej zrozumieli. Przedstawiam Wam oto profesjonalną symulację zrostów naszej powięzi. Tak jak widzicie, mam tutaj dwie powięzi, jedna jest niżej ułożona, druga wyżej. I tak jak widzicie, tu są nieuporządkowane włókna kolagenu i elastyny, które chcę porozrywać, żeby te dwie warstwy powięzi mogły się ruszać między sobą, gdyż to gwarantuje nam właśnie pełne zakresy. I teraz chcąc to zrobić, zacznę się rolować. Do czego to doprowadzi? Doprowadzi to do tego, że po prostu te dwie warstwy będą do siebie zbliżone, a zrosty, tak jak zostały pozrastane, tak i są dalej. Czyli rolując się, my tylko zaczynamy ściskać i zbliżać do siebie te dwie warstwy i nie wpływamy na pozbycie się tych małych blizen, można tak powiedzieć. Co trzeba zrobić? Musimy ruszyć jedną warstwę powięzi. Wskutek tego zaczną nam się te wzrosty rozrywać. Czyli taka klasyczna praca na piłeczkach albo masaże w żaden sposób nie wpływają nam na jakby rozlepienie tych dwóch warstw. Musimy zacząć ruszać nimi, żeby po jakimś czasie te wzrosty się poodczepiały i żeby mogły zostać usunięte przez nasze ciało i na jej miejsce powstaną nowe powięzi, jeśli oczywiście się będziemy w prawidłowy sposób ruszać, które będą się między sobą ślizgać w odpowiedni sposób. Druga sprawa i nawet moim zdaniem ważniejsza, to musimy zrozumieć, jak pracuje nasz cały aparat ruchu. Mięśnie są jakby tylko i wyłącznie takimi głupimi parobkami, które wykonują to, co im powie centralny układ nerwowy. A on pozyskuje sobie informacje z różnych receptorów naszego ciała. Popatrzcie, każdy staw ma tak zwany workspace, czyli pewien zakres ruchowy, w którym powinien ten staw pracować. Dajmy na to staw ramienny, czyli kość ramienna oraz łopatka. To tworzy nam staw ramienny. Jeśli byśmy chcieli wykonać maksymalne kółeczko po tym stawie, tak, maksymalnie w tą, maksymalnie w tą, nie kompensując i nie poruszając żadną inną częścią naszego ciała, no to jeśli byśmy tutaj wbili sobie jakiś długopis i rysowali po kartce, no to to by nam dało pewne kółeczko i to byłby właśnie ten workspace naszego stawu ramiennego.
Teraz tak, staw okala torebka stawowa, czyli taka struktura, która zapewnia jakby bezpieczeństwo, utrzymuje wszystkie mazidła w środku, no i też najeżona ona jest receptorami i też nasz układ nerwowy otrzymuje pewną dozę informacji z tej torebki stawowej. Porównajmy sobie mięsień kontra torebka stawowa. W mięśniu mamy wrzeciona mięśniowo-nerwowe, mamy ciałka Golgiego, czyli znowu receptory, które są czułe na rozciąganie, na napięcie tego mięśnia. No i z tych receptorów neuronem jest wysyłana informacja do naszego ośrodkowego układu nerwowego, a dokładniej mówiąc do rdzenia kręgowego, tak? Czyli to, co jest ulokowane w kręgosłupie. Tam znajduje się tak zwany neuron pośredni, w którym podejmowana jest informacja na zasadzie, jeśli problem, z którym się stykamy, załóżmy, że boli nas staw, tak? Jest coś nie tak z naszym stawem, to w tym neuronie podejmowana jest decyzja, czy da się to załatwić odruchem, czy informacja musi przejść do naszej szarej masy i tutaj dopiero zostaną wydane dyrektywy na temat tego, co mamy zrobić właśnie z tym problemem. Odruchy to wszyscy wiemy, jak się poparzymy, to od razu odskakuje nam ręka, zanim jeszcze dotrze do nas, że coś się stało z naszymi opuszkami. Chronią one nasze ciało przed takimi nagłymi zdarzeniami, w których jest bardzo szybko decyzja potrzebna, żeby coś zrobić i nie ma czasu, żeby leciało do głowy i zastanawiać się, co, cofnąć rękę czy nie. Tak? Przez ten neuron pośredni, jak informacja przechodzi, no to jest pewien lag, jest pewien opóźnienie w podejmowaniu informacji, zanim doleci do głowy i wróci z powrotem. Co ciekawe, receptory, które są umieszczone w torebce stawowej, czyli w warstwie praktycznie tuż przy samym stawie, są wysyłane bezpośrednio do mózgu z pominięciem tego neurona pośredniego. Co nam to mówi? Mówi nam to, że jest fundamentalnie ważna informacja, która dociera z torebki, dużo ważniejsza niż z całej reszty receptorów naszego ciała. Dlaczego tak się dzieje? Otóż, mili Państwo, jeśli ja chcę podnieść rękę i nawet milimetrowy ruch zostanie wykonany w naszym stawie, no to torebka już o tym będzie wiedzieć, a co za tym idzie, będzie wiedzieć też nasz ośrodkowy układ nerwowy i będzie mógł w odpowiedni sposób zacząć napinać nasze mięśnie, żeby wykonać ruch albo powstrzymać ten ruch. Czyli informacja z torebki stawowej jest super, super ważniejsza niż ta, która dochodzi z mięśni. Popatrzcie. W momencie, w którym nasz Kowalski zasiada przed komputerem, samochodem, czy gdzie tam sobie lubi zasiadać przez wiele, wiele, wiele lat, no to jego staw ramienny oczywiście przestaje pracować w odpowiedni sposób i jego workspace zamiast być takim, jest często Taki. Uwierzcie mi, z takimi osobami się stykam na co dzień. Czyli nie jest w stanie praktycznie wykonać ruchu w swoim stawie. Czyli jego dwie kości nie pracują między sobą w odpowiedni sposób i wie o tym torebka stawowa, bo jest najprawdopodobniej adaptacyjnie po prostu ściśnięta, skrócona i nie pozwala nam na wykonanie tak dużych ruchów. I skoro torebka stawowa wysyła informację do stawu, że jest bagno z tym stawem, a nie daj Boże jeszcze coś tam boli, no to mózg podejmuje informację, że przypinamy wszystkie mięśnie naokoło tego stawu, żeby go zabezpieczyć, żeby dalej nie niszczał. I teraz tak, my wbijając piłeczki, rollery, idąc do fizjoterapeuty, który nas rozluźnia tą całą mięśniówkę, my jesteśmy w stanie wywołać krótkotrwały efekt, ale dalej nie zmieniliśmy nic w strukturze torebki stawowej, dalej nie zmieniliśmy nic w strukturze ruchu, nie pozbyliśmy się danego problemu, a co za tym idzie, to przypięcie mięśniowe wróci znowu i znowu będziemy musieli na następny dzień robić to samo i znowu będziemy musieli iść do fizjoterapeuty. Najlepiej wykupić sobie karnet u fizjo do końca swojego życia, no i w ten sposób zatroszczyć się o ten problem. No ale oczywiście to jest żart. Co trzeba zrobić, żeby na serio zatroszczyć się o problem, dajmy na to, ze stawem ramiennym? No otóż musimy sobie postawić pytanie, dlaczego to wszystko się podziało. Może to jest tryb naszego życia, może to być podyktowane jakąś kontuzją, którą mieliśmy i nie doleczyliśmy, może to być różne, różne przyczyny i wy musicie odpowiedzieć sobie na to pytanie, albo trener, do którego się udacie, specjalista, do którego się udacie, który nie będzie patrzył jednopłaszczyznowo na dany temat, że jak coś się przypięło, to trzeba to rozluźnić. Pierwsza rzecz, musicie wypracować mobilność torebki stawowej, musicie zwiększyć swój workspace, zanim cokolwiek innego wydarzy się w waszym treningu. Słuchajcie, my w planie HBA 2.0, o którym już pewnie słyszeliście nieraz, nagraliśmy 20 godzin materiału, poukładane od A do Z, co trzeba zrobić. Oczywiście nie zrezygnowaliśmy z ćwiczeń mobility, gdyż to jest tylko narzędzia, to jest taki, wiecie, wisienka na torcie. Pozwala nam to troszeczkę rozluźnić naszą mięśniówkę po to, żebyśmy mogli zacząć pracować nad motoryką ruchu, po to, żebyśmy mogli zacząć wypracowywać mobilność torebki stawowej, poniekąd przez karsy, kontrolowane artykulacje stawowe. Wszystko dokładnie jest opisane w tym planie. Tak jak powiedziałem, 20 godzin materiału, dlatego no sorry, ale nie przekażę Wam punkt po punkcie, co musicie zrobić w tym filmiku. Chciałbym tylko, żebyście zrozumieli pewien temat, że jeśli mięsień jest spięty, to najprawdopodobniej nie uzyskacie nic poprzez rolowanie i wizyty u fizjo. To musi być szerszym kontekstem ogarnięte. Motoryką, musi być jakieś rozciągania czasem zrobione, jakieś wzmacniania i aktywizacje, jakby ogarnianiem ruchu na co dzień. To jest dość kompleksowy temat. Dlatego jeśli jesteście zainteresowani takim podejściem, jak Wam opowiadam, to wszystkie linki odnośnie HBA 2 umieszczam w opisie. Kiedy fizjoterapia i mobilka ma jakby faktycznie ręce i nogi, kiedy faktycznie może to u nas podziałać?
Fizjoterapeuta powinien być osobą, która wspiera naszą naprawę albo naszą rehabilitację i powinni pracować jakby ręka w rękę z trenerem, który prowadzi fizjoterapię albo treningi naprawcze. To jest wtedy idealny motyw. Teraz coraz częściej na szczęście powstają takie holistyczne centra, w których osoba przychodzi i ma tam fizjo, ma tam trenerów, ma tam jakieś kriokomory, może sauny. I temat związany z rozwalonym ciałem jest jakby ogarnięty z każdej strony. Trener nie będzie się znał na fizjoterapii, fizjoterapeuta nie będzie się znał na trenowaniu. Najczęściej dlatego to wszystko trzeba jakby połączyć, żeby to miało ręce i nogi. Druga sprawa jest taka, jeśli się rolujemy i napięcie mięśniowe nie jest neurologiczne, czyli to, tak jak Wam opowiadałem z zestawem ramiennym i z torebką stawową, że to torebka stawowa nie wysyła informacji, że coś jest nie tak, tylko na przykład jechaliśmy samochodem przez dłuższy czas i poprzepinały nam się nogi. W takich przypadkach roller, piłka fajnie działa, jesteśmy w stanie rozluźnić to takie chwilowe napięcie mięśniowe, które po prostu sprawia, że czujemy się niefajnie, ale to jest tylko w sytuacjach, kiedy nasze ciało pracuje w prawidłowy sposób i przez chwilę się coś napięło. Kolejna sprawa, pomoc w przepychaniu limfy po naszym ciele, zwłaszcza po jakichś tam treningach siłowych, gdzie fajnie przyspieszy nam to regenerację. No i kolejna rzecz, jako taki odruch neurologiczny w trakcie pracy nad zwiększaniem zakresów. Ale jeszcze raz powiem, nie można tego wyjmować z kontekstu całościowego i robić sobie tylko rolowanka, bo najprawdopodobniej nic to nie podziała, po prostu przyzwyczaicie się do tego bólu, wasze receptory nerwowe przyzwyczają się do takiego nacisku, no i po jakimś czasie w ogóle to przestanie działać. Mam nadzieję, że przedstawiłem Wam ten temat w zrozumiały sposób i chyba za 4 lata znowu nagram kolejny materiał z kolejnymi faktami, informacjami odnośnie mobilki i fizjoterapii. Jeszcze raz polecam Wam nasz autorski program, w który włożyliśmy całe swoje serducho. Trolle, wiecie co robić, hejty w komentarzach poniżej poproszę. No i cóż, z mojej strony to na dzisiaj tyle. Trzymajcie się i na razie.